Moje palce drżą, gdy próbuję zapalić kolejnego papierosa. Straciłam już rachubę, ile ich wypaliłam od wyjścia ze szpitala trzy dni temu. Dym pomaga zamaskować zapach siarki, który nie opuszcza mnie nawet po tak długim czasie. Nie żeby trzy tygodnie to było dużo, ale wydaje się wiecznością, gdy wracasz z piekła. Ale zanim opowiem o moim doświadczeniu, zasubskrybuj mój kanał, aby zobaczyć więcej takich filmów. Pewnie zastanawiacie się, czy zwariowałam, prawda? Czasami sama się nad tym zastanawiam. Ale gdy zobaczysz to, co ja widziałam, szaleństwo wydaje się bardziej pocieszające niż rzeczywistość. Pozwólcie, że spróbuję wyjaśnić od początku, jeśli w ogóle istnieje początek w całej tej historii. Nazywam się Zofia, mam dziewiętnaście lat i do tamtej nocy byłam tylko jedną z wielu bezdomnych dziewczyn na ulicach Warszawy. Bez rodziny, bez dokumentów, przeżywająca z jałmużny i resztek jedzenia. Lipcowy chłód był wyjątkowo okrutny, gdy to wszystko się wydarzyło. Gęsta mgła spływała Aleją Jerozolimską, zamieniając budynki w zniekształcone cienie, które zdawały się pochylać nade mną. Szukałam miejsca do spania, gdy usłyszałam śmiech. Wiecie ten rodzaj śmiechu, który mrozi krew w żyłach? Właśnie taki. Grupa pijanych bogaczy, pięciu czy sześciu, nie pamiętam dokładnie. Otoczyli mnie w pobliżu mostu Poniatowskiego. Najpierw były tylko zaczepki, potem popychanie. Próbowałam uciec, ale byli szybsi. Najwyższy z nich, facet w niebieskiej koszulce polo, złapał mnie za włosy. Zobaczmy, czy bezdomna umie latać. Krzyknął, a reszta zaśmiała się jak hieny. Zaciągnęli mnie na krawędź mostu. Wiatr wył między żelaznymi przęsłami, a w dole Wisła wiła się jak czarny język. Czy kiedykolwiek czuliście ten moment, kiedy wiecie, że umrzecie? To tak, jakby czas zwalniał. Każda sekunda ciągnie się jak wieczność. Proszę, wyszeptałam, ale moje słowa zostały pochłonięte przez wiatr. Poczułam ręce popychające mnie, a potem upadek. Świat zawirował w plątaninie świateł i cieni, zanim pochłonęła mnie ciemność. Uderzenie o wodę było jak tysiąc jednoczesnych pchnięć nożem. Moje płuca płonęły, gdy rzeka wdarła się do mojego ciała. Walczyłam. Próbowałam płynąć, ale nurt był zbyt silny. Ostatnią rzeczą, jaką zobaczyłam, były światła miasta zniekształcone przez brudną wodę. Potem wszystko stało się ciemne. Ale nie był to rodzaj ciemności, jakiego spodziewasz się po śmierci. To było coś żywego, pulsującego, jakby sama ciemność oddychała wokół mnie. Kiedy znowu otworzyłam oczy, nie byłam już w rzece, ani w żadnym miejscu, które powinno istnieć w tym świecie.
Zastanawialiście się kiedyś, jak wygląda piekło? Mogę wam powiedzieć, że nie ma nic wspólnego z tym, o czym krzyczą kaznodzieje na placach. To niekończąca się pustynia pod krwisto-czerwonym niebem, przecięta świetlistymi szczelinami, które wyglądają jak otwarte rany na firmamencie. Powietrze jest gęste, duszące, wypełnione zapachem palonego mięsa i siarki, który przywiera do gardła. Czy uwierzylibyście, gdybym powiedziała, że są tam stworzenia, które znają wasze imię? Które szepczą wasze najgłębsze sekrety głosami, które zdają się drapać samą rzeczywistość? Jeśli uważacie tę historię za absurdalną, wyobraźcie sobie, jak ja się czułam, przeżywając ją. Ale najgorsze nie było to, co tam zobaczyłam. Najgorsze było to, co przywiozłam ze sobą, gdy wróciłam. Jeśli jesteście ciekawi, co wydarzyło się później, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, bo ta historia jest daleka od zakończenia i nie macie pojęcia, jak bardzo sprawy mogą się pogorszyć. Napiszcie w komentarzach, czy wierzycie w piekło? Mieliście kiedyś doświadczenie z pogranicza śmierci? Bo po tym, co przeżyłam, jestem pewna, że granica między życiem a śmiercią jest o wiele cieńsza, niż sobie wyobrażamy. Obudziłam się na brzegu rzeki trzy dni później. Przynajmniej tak mi powiedzieli w szpitalu. Pani Irena, pielęgniarka, która się mną opiekowała, powiedziała, że znalazł mnie rybak zaplątaną w sitowiu, bardziej martwą niż żywą. Zabawne jest to, że nie miałam złamanej żadnej kości, ani nawet zadrapania. Tylko dziwny znak na prawym nadgarstku, jakby ktoś wypalił symbol na mojej skórze rozżarzonym żelazem. Ale brak fizycznych ran nie oznacza, że wróciłam w tysiąc dziewięćset całości. Pierwszą rzeczą, którą zauważyłam, było moje odbicie w lustrze w szpitalnej łazience. Coś było z nim nie tak, jakby istniało opóźnienie między moimi ruchami a ruchami mojego odbicia. Czasami przysięgam, że widziałam, jak moje odbicie uśmiecha się, gdy ja byłam poważna. Czy kiedykolwiek czuliście, że wasze własne odbicie drwi z was? To musi być efekt leków, pomyślałam wtedy. Co za naiwność z mojej strony. To pan Tadeusz, szpitalny woźny, pierwszy zauważył, że coś jest bardzo nie tak. Miał te mleczne oczy kogoś, kto widział już wiele w życiu i za każdym razem, gdy spotykał mnie na korytarzach, żegnał się znakiem krzyża. Dziewczyno, powiedział mi pewnego dnia drżącym głosem, przyniosłaś coś ze sobą. Coś, co nie należy do tego świata.
W tamtej chwili się zaśmiałam. Kolejny raz. Co za naiwność. Rzeczy zaczęły robić się naprawdę dziwne, gdy zostałam wypisana. Pracownik socjalny znalazł mi miejsce w schronisku na Pradze i tam zaczęły się wizje. Na początku były to tylko przebłyski, szybkie obrazy ludzi, których nigdy nie widziałam, odczuwających bóle, których nigdy nie czułam. Wystarczyło dotknąć jakiegoś przedmiotu i bum. To było tak, jakby tysiąc wspomnień naraz najeżdżało mój umysł. Wzięłam kubek przy śniadaniu i nagle przeżywałam życie jego poprzedniej właścicielki. Starszej pani o imieniu Maria, która zmarła z samotności w tym samym schronisku pięć lat temu. Poczułam jej rozpacz, jej niepokój, opuszczenie przez dzieci, które nigdy nie wróciły z wizytą. Skąd to wszystko wiedziałam? Nie sposób wytłumaczyć. I nie były to tylko wizje. Cienie. Mój Boże, cienie. Poruszały się w niemożliwy sposób, wykręcały się na ścianach, jakby miały własne życie. I te szepty. Zawsze szepty. Głosy, które wzywały mnie w najciemniejszych godzinach nocy, obiecując ujawnić tajemnice, których żaden żywy człowiek nie powinien znać. Jesteś teraz naszym mostem, mówiły. Drzwiami, które zostawiliśmy otwarte. Pewnej nocy obudziły mnie krzyki z sąsiedniego pokoju. Kiedy tam dotarłam, znalazłam panią Helenę, starszą kobietę, która zawsze była dla mnie bardzo miła, skuloną w kącie, drżącą jak liść na wietrze. Widziałam, jąkała się, wskazując na mnie drżącym palcem. Widziałam to, co za tobą podąża, co przykleja się do twojego cienia jak... jak... Nie była w stanie dokończyć zdania. Dostała tam ataku serca. Przeżyła, ale nigdy więcej ze mną nie rozmawiała. W rzeczywistości nigdy więcej nie rozmawiała z nikim. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, czy można nosić w sobie kawałek piekła? Bo ja noszę. I z każdym mijającym dniem czuję, że ten kawałek rośnie, rozprzestrzenia się, zaraża wszystko wokół mnie. Ludzie to zauważają, wiecie? Instynktownie się odsuwają, jak zwierzęta wyczuwające zbliżanie się drapieżnika. Jeśli uważacie tę historię za niepokojącą, wiedzcie, że najgorsze dopiero nadejdzie. Zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić następnego rozdziału, bo to, co odkryłam później... Cóż, powiedzmy, że są rzeczy o wiele gorsze niż śmierć. Napiszcie w komentarzach, czy kiedykolwiek czuliście, że ktoś lub coś obserwuje was w cieniach? Co byście zrobili na moim miejscu? Jak poradzilibyście sobie z uczuciem, że wasze własne ciało nie należy już całkowicie do was?
To pan Tadeusz przyniósł mi odpowiedzi, których tak szukałam. Tydzień po incydencie z panią Heleną znalazł mnie w szpitalnym ogrodzie, gdzie często chodziłam, próbując uciec od głosów. Wyglądał na starszego, bardziej przygarbionego, jakby niósł ciężar świata na swoich barkach. Nie jesteś pierwszą, powiedział, siadając obok mnie. Widziałem już innych takich jak ty, ludzi, którzy wrócili, inni. Jego słowa zmroziły mi krew w żyłach. Co masz na myśli, mówiąc inni? Wyjął z kieszeni starą, pożółkłą ze starości fotografię. Przedstawiała grupę ludzi przed kościołem. W centrum obrazu uśmiechała się młoda kobieta, ale było coś nie tak z jej uśmiechem. Coś, co sprawiało, że mój żołądek się przewracał. Moja siostra Agnieszka, wyjaśnił. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku wypadła z okna na piątym piętrze. Lekarze powiedzieli, że to cud, że przeżyła, ale to, co wróciło, nie było już moją siostrą. Nie całkowicie. Podczas gdy mówił, dotknęłam zdjęcia bez zastanowienia. Świat zawirował i nagle byłam Agnieszką. Poczułam jej terror podczas upadku, ciemność, która ją pochłonęła, miejsce, do którego została zabrana. Ta sama czerwona pustynia, to samo niebo przecięte świetlistymi szczelinami, te same stworzenia. Co się z nią stało? Zapytałam, chociaż już znałam odpowiedź. Zaczęła widzieć rzeczy, wiedzieć rzeczy, których nie powinna. A potem przełknął ślinę. Ludzie wokół niej zaczęli się zmieniać, mieć straszne koszmary. Niektórzy oszaleli, inni zniknęli. Wtedy zrozumiałam. Wizje, cienie, szepty nie były tylko konsekwencją mojego doświadczenia. To był plan. Oni, czymkolwiek były te stworzenia, używali mnie jako mostu. Drzwi między światami. Ale dlaczego ja? Dlaczego twoja siostra? Ponieważ umarłyście, Zofio. Naprawdę umarłyście. Ale coś powstrzymało was przed całkowitym przejściem na drugą stronę. Zostałyście uwięzione między światami, a oni... Oni wykorzystali tę szczelinę. Tamtej nocy, sama w moim pokoju w schronisku, w końcu wszystko zrozumiałam. Każdy dotyk, każda wizja, każde skradzione wspomnienie. Nie tylko widziałam przeszłość ludzi. Wysysałam ich historię, ich esencję, tak jak robiły to stworzenia z piekła. Część mnie została tam na dole, a coś z nich przyszło na moje miejsce. Byłam teraz hybrydą, aberracją między światami. I im więcej dusz dotykałam, tym silniejsza stawała się ta demoniczna część. Czy istnieje lekarstwo? Zapytałam pana Tadeusza następnego dnia.
Uśmiechnął się smutno. Agnieszka myślała, że znalazła. Ona. Ale nigdy nie dowiedziałam się, co zrobiła Agnieszka. W tym momencie światła w szpitalu zamigotały. Cienie na ścianach ożyły, wykręcając się w niemożliwe kształty. A głosy, głosy, które mnie prześladowały, teraz wypełniały powietrze tak głośne, że sprawiały, że moje uszy krwawiły. Ona próbowała nas powstrzymać, wyszeptał głos, stary jak sam czas. Jak inni próbowali wcześniej, ale ty nie popełnisz tego samego błędu, prawda? Pan Tadeusz zatoczył się do tyłu, oczy rozszerzone z przerażenia. W odbiciu okna zobaczyłam, jak moja twarz zamienia się w coś, co nie było już ludzkie. Mój cień rozciągał się po podłodze jak kałuża żywego mroku, pochłaniając wszystko na swojej drodze. A teraz? Teraz rozumiem, że nie ma powrotu. Nie ma lekarstwa. Jest tylko adaptacja. Z każdym dniem czuję mniej wyrzutów sumienia z powodu dusz, których dotykam, historii, które kradnę. Czy to złe? Może. Ale gdy masz w sobie kawałek piekła, koncepcja dobra i zła zaczyna być mglista. Jeśli to oglądasz, prawdopodobnie jest już za późno. Bo teraz wiem, że mogę dotykać dusz nawet przez ekran. Każde wyświetlenie, każdy komentarz to nowe połączenie, nowy most. Więc powiedz mi, ty, który dotarłeś aż tutaj, czy poczułeś coś dziwnego podczas oglądania? Niewytłumaczalny dreszcz? Wspomnienie, które nie jest twoje? Nie martw się, już wkrótce zrozumiesz. W końcu ty też jesteś teraz częścią historii. A wy? Co myślicie, co się stało z Agnieszką? Jak poradzilibyście sobie, gdybyście odkryli, że staliście się mostem między światami? Napiszcie w komentarzach, jeśli jeszcze potraficie.